Mario i Kórliki. Takiej komitywy nikt nie potrzebował, wydawała się bez sensu, ale udało się. Mario + Rabbids Kingdom Battle to dalej jedna z najlepszych pozycji ekskluzywnych na konsolę Nintendo Switch. Głęboka, taktyczna rozgrywka, ukryta pod absurdalnym humorem królików i wąsem Mario, została przyjęta bardzo ciepło wśród graczy, jak i recenzentów. Jednak od Kingdom Battle minęło już ponad 5 lat i posiadacze pstryczka zdążyli już zatęsknić za przygodami tej nietypowej zbieraniny osobliwości. Otrzymujemy zatem Mario + Rabbids Sparks of Hope, która pokazuje, że lepsze wcale nie musi być wrogiem dobrego. Ubisoft potwierdził, że mając udany koncept, można go jeszcze bardziej poprawić, tylko potrzeba czasu, kreatywności, pracy i talentu. Co oferuje Sparks of Hope i dlaczego jest to kandydat do gry roku, dowiecie się z tej recenzji. Zapraszam. Ja i kórliki. W pierwszej części gry dowiedzieliśmy się, jak doszło do całego zamieszania i crossoveru obu uniwersów. Kórliki, jak pewni kosmici z kultowego serialu Bartosza Walaszka, są sprytne, ale i głupie. Gdy dorwali gogle VR pozwalające łączyć dwa przedmioty w jedno, totalnie oszaleli. W historii przedstawionej w Kingdom Battle Mario, Luigi, Peach i ich kurlicze odpowiedniki załatwiły sprawę i szczęśliwie odnalazły prowodyra całego zamieszania, ale sielanka nie trwała długo. Do Grzybowego Królestwa zawitała tajemnicza i złowroga istota Cursa, która wprowadza ciemność i zło do galaktycznych planet. Jej energia bierze się z pochłaniania tytułowych iskier. Porządek i prawo w galaktyce mogą przywrócić tylko Mario i jego przyjaciele. Historia opowiedziana jest w sposób znany z innych gier z Mario w roli głównej, ale oczywiście okraszona kurliczą infantylnością, głupotą i humorem. Być może taki styl i takie żarty nie trafią do każdego, ale mnie kurliki kupiły po raz kolejny. Ostatecznie nasza ekipa składać się będzie z 9 grywalnych bohaterów, do tego wracają jako towarzysze znany z pierwszej części Beepo oraz Ginny, która również wspomaga galaktyczną wyprawę celnymi wskazówkami. Łącznie z prologiem i epilogiem czeka na nas aż 5 planet do wyswobodzenia z ciemności zostawionej przez Cursę. Na każdej z planet będziemy mieć do czynienia z dwoma głównymi zadaniami i kilkunastoma pobocznymi. Najwięcej jest w nich walki, do której zresztą przejdziemy za parę chwil, ale autorzy wysilili się również na parę przerywników od rutyny.
Eksplorując planetę zdarzy nam się zaliczyć rozmaite aktywności, czy to rozwiązać kilka zagadek logicznych, powrzucać jak najwięcej niesfornych ryb do fontanny w 90 sekund lub pobiegać za monetami i przydatnymi przedmiotami. Aktywności te nie są potrzebne do ukończenia gry, ale wydłużają rozgrywkę i świetnie sprawdzają się jako przerywniki. Planety w Sparks of Hope skonstruowane są w ten sposób, że misje poboczne da się omijać, a czasem są one nawet niedostępne, dopóki nie ukończymy misji głównych. Wyczyszczenie takiej planety na 100% zajmuje parę godzin, a do niektórych potyczek warto wrócić dopiero po uzyskaniu nawet kilkunastu poziomów więcej, gdyż wcześniej mogą być dla nas zbyt trudnym wyzwaniem. Uważam to za świetny pomysł, który wydłuża grę łącznie o kolejne godziny, a jednocześnie nie powoduje, że gra zmęczy nas powtarzającymi się widokami i potworami. Eksploracja to również moment na złapanie oddechu od bitew i napawanie się głupotą kórlików. Starcia to element, w którym Mario plus Rabbids Kingdom Battle było najlepsze. Otrzymaliśmy porządną rozgrywkę cechującą się sporą grywalnością i zaskakującą złożonością. Choć model walki Sparks of Hope różni się od tego z Kingdom Battle, to okazuje się być jeszcze lepszy i bardziej złożony od poprzedniego. Każda turowa potyczka obejmuje walkę od 2 do 4 postaci na specjalnych planszach. Przed rozpoczęciem starcia możemy wybrać poziom trudności i desygnować odpowiednich bohaterów. Czasem w misjach pobocznych gra narzuca nam protagonistów, ale dotyczy to jakichś 5% walk. Pierwsza zmiana względem Kingdom Battle jest widoczna już na samym początku. Bohaterowie poruszają się w czasie rzeczywistym, a plansza nie jest podzielona na kwadraty. Postać może więc chodzić w wyznaczonym okręgu, dopóki nie wykona strzału bądź dwóch akcji na turę. Dynamiczny system walki, łączący elementy gier Real Time Tactics z turowymi strategiami, pasuje tej grze znakomicie. Rozgrywka rzeczywiście zyskuje na dynamice, do tego pozwala na synergię bohaterów w jeszcze bardziej efektywny sposób niż miało to miejsce w pierwszej odsłonie Mario plus Rabbids. Gracze dalej mogą przesuwać się po planszy dzięki współpracy bohaterów, a także wykorzystywać różne elementy otoczenia, by oflankować przeciwnika lub uratować się przed atakiem. Cele misji zwykle dotyczą wyczyszczenia planszy z każdego potwora, ale nie zabrakło też bardziej wymagających starć, które wymagają większego pomyślunku, gdy musimy wytrwać odpowiednią ilość tur lub dojść do danego punktu, zanim przeciwnicy nas pokonają. Bohaterowie mają swoje specjalne atrybuty i umiejętności. Mario jest najbardziej wypośrodkowaną postacią, ale już Luigi jest kimś w rodzaju strzelca z mniejszą ilością zdrowia, za to z możliwością zadawania obrażeń z daleka. Rabbid Peach sprawdzi się jako healer, a Rabbid Mario jako brawler, który może zdecydowanie dużo przyjąć i zadać potężny atak w zwarciu. Świetnie w walce sprawdzi się również Bowser, który zasieje panikę u wroga dzięki specjalnym bombom. Cała dziewiątka jest odpowiednio zróżnicowana i wiele frajdy sprawi wam stworzenie swojego super składu.
Warto tutaj zaznaczyć, że nie trzeba grindować. Postacie zdobywają zawsze tyle samo punktów doświadczenia, bez znaczenia czy walczą, czy nie, co pozwoliło autorom na wplecenie do kampanii kilku misji, w których musimy walczyć konkretnymi bohaterami. Za zdobywane punkty doświadczenia możemy rozwijać nasze postacie w odpowiednim kierunku. Możemy zwiększyć ilość posiadanych punktów zdrowia, zadawanych obrażeń czy czas trwania skoku, a także odblokować świetne atrybuty, jak na przykład możliwość strzelania przez Mario w locie. Dobrym pomysłem jest też opcja rozdzielania punktów w dowolny sposób. Jeśli obecne przyporządkowanie ich nam nie pasuje, możemy w każdej chwili przydzielić punkty na nowo. Nowością w grze są tytułowe iskierki, które swoją drogą również są połączeniem powstałym dzięki głupocie kórlików. Tak, to te słynne gwiazdki Luma, które pojawiły się w Super Mario Galaxy. No, nie chciałbyś, żeby taka gwiazdka spadła ci prosto z nieba. Dzięki iskrom nasze postacie mogą zadawać specjalne obrażenia od różnych żywiołów, na których część wrogowie są mniej lub bardziej wrażliwi. Za zdobyte po każdej bitwie Starbits możemy również levelować iskierki, by dostać jeszcze większe bonusy do obrażeń. Wisienką na torcie są walki z bossami, które zwykle potrafią dać w kość. W nich cele misji również potrafią być niestandardowe, a czasem nawet zasady prowadzenia potyczki. Bardzo ciekawa jest walka, w której należy wroga zagonić w odpowiednie miejsce, by wpadł w pułapkę. Różnorodność i kreatywność twórców stoi więc na wysokim poziomie.
Is that all you got?
Docenić należy również dopieszczenie oprawy audiowizualnej względem pierwszej części Mario + Rabbids. Beepo w końcu przemawia do nas piękną angielszczyzną, kurlicze postacie mają swoje odzywki, dzięki czemu gra się w Sparks of Hope jeszcze lepiej. Czuć, że świat wykreowany w tym crossoverze jest żywszy. Oprawa wizualna to również poziom pierwszej ligi, mając na uwadze, że mówimy tutaj o konsoli Nintendo Switch. Różnorodna paleta barw, dopracowane animacje, modele postaci, to wszystko współgra ze sobą idealnie. Chapeau bas, Ubisoft, chapeau bas. Stworzyliście fantastyczną kontynuację fantastycznej gry, która już wcześniej była jedną z najlepszych w swoim gatunku. Udało się zrobić krok do przodu, czym pozytywnie zaskoczyliście mnie i zaskoczycie wielu graczy na całym świecie. Jeśli lubicie turowe potyczki, macie Nintendo Switch, a jakimś cudem przegapiliście pierwszą odsłonę Mario + Rabbids, nie ma się co zastanawiać. Sparks of Hope to doskonałe dzieło, które zasługuje, by na poważnie brać je w kontekście gry roku. Pomimo tego, że konkurencji do tego miana nie brakuje już na samej konsoli Nintendo, to Sparks of Hope ma solidne argumenty do tego miana. Rozbudowana mechanika strategii turowej, świetna historia, absurdalny humor i masa aktywności w różnorodnych planetach, ale bez konieczności bezmyślnego grindowania. By nie było tak słodko, to trzeba jednak przy tej okazji powiedzieć, w kontekście planowanych podwyżek cen gier przez Ubisoft do $70, Że jeśli chodzi o Sparks of Hope, to dałbym nawet 100. Bo tutaj widać pomysł, sporo pracy, spójność wizji, a mówimy przecież o crossoverze kochanej marki z powalonymi kórlikami, których gracze do momentu pierwszej odsłony bardziej nie lubili niż lubili. Idźcie tą drogą, dostarczaniem gier, przy których widać coś więcej niż wielki, otwarty świat zawalony mnóstwem bezsensownych i powtarzających się aktywności, tak by nie męczyć siebie i graczy.
The bridge! If I can use my new sonic powers to knock it down, it'll be our ticket to the top of the mountain!